Okej, czyli teraz kupimy sobie między innymi ten nowy biznes, tą nową wytwórnię psychodelików, ale zanim to się stanie, musimy wykonać misję, gdzie musimy ukraść zasoby, żeby w ogóle ta wytwórnia działała. I dopiero jak to zrobimy, to będzie możliwość zakupu i jest naprawdę bardzo fajna misja tutaj przygotowawcza, bo musimy tutaj, kiedy wszedłem do magazynu, musimy to wszystko tutaj załadować na ciężarówkę, także taka fajna minigierka się tutaj zrobiła, się przypominają misje z jakichś serwerów RPG. Jest, dobra, wsiądź do ciężarówki. Mamy załadunek zrobiony. Nie no, mega rzecz, naprawdę mi się podoba. Ciekawe, ile to będzie kosztowało, nie? Ta cała wytwórnia. Jestem mega ciekaw. Ja obstawiam, że tak od 2 milionów do pewnie jakichś ulepszeń, które będą. Czyli do jakichś 4 milionów z ulepszeniami. Jak to zazwyczaj bywa, ale dobra, może się zaskoczymy pozytywnie. No i pytanie, czy ten biznes w ogóle będzie opłacalny. Będzie odcinek na YouTubie na pewno na ten temat, ile z tego można zarobić. Także widzu, zostaw łapkę w górę, bo materiały się wtedy będą wyświetlać na głównej. Zostaw subika, żeby dostawać powiadomienie. Subika z dzwoneczkiem. Dobra, i naciśnij, aby zainstalować wyposażenie, uzyskać dostęp do wytwórni kwasu za zero? Czemu mam to za zero? Tak powinno być? Posiadasz teraz własną wytwórnię kwasu. Podejdź do bocznych drzwi, aby... O, uciekło. W warsztacie pojazdu możesz zainstalować dodatkowe modyfikacje wytwórni kwasu i motocykla dostawczego. A, czyli ten motocykl, który był na misji, przykryty plandeką, to było to. Okej, odblokowano nam osiągnięcie... Kwaśna sprawa. Zmodyfikuj wytwórnię kwasu, ulepszenia wytwórni. Ulepszenie wyposażenia. Nie możemy tego zrobić. Zadzwoń do Daxa i ukończ zadania dla chuliganów w ilości 10, aby odblokować ten zakup. Dzięki temu przyspieszysz produkcję i wartość sprzedawanego kwasu. Okej, czyli musimy jakieś misje zrobić, żeby to odblokować. Dobra, opancerzenie widzę, że już mamy zrobione. Tutaj miny można dać, ze smołą, poślizgowej i tak dalej. Taran można dać. O kurde, droga rzecz. Duży lemierz, 295 tysięcy. No, po to zbieraliśmy na DLC, żeby teraz pieniądze wydawać. Dobra, pancerz, ale przeceniony. Hamulce, silnik, klaksony mniejsza z tym, reflektory mniejsza z tym. Oznaczenia, właśnie. Jakie są oznaczenia na tym Bricade'zie? Ale właśnie coś tak czułem, że Brickade będzie tą mobilną wytwórnią, ponieważ on był na tym artworku całym widoczny. I właśnie coś tak się kurde wydawało, że to będzie... Że to może być to. Okej. Tablica rejestracyjna, lakierowanie.
Aha, nie zmienia się kolor tego, myślałem, że to takie pseudomoro to będzie można przemalować. Ale widzę, że nie. Dół można przemalować, ale dobra, to mniejsza z tym. Nie jest to aż tak bardzo istotne. Zawieszenie, skrzynia biegów, turbo, rodzaj kół. Tutaj sobie w sumie dam tylko te... A, już są kuloodporne, no to zajebiście. No i jeszcze możemy przyciemnić. Czyli słuchajcie, z tego co widzę, to jedyne co można ulepszyć to to wyposażenie. Nic więcej tutaj nie ma. Poza ulepszeniem takim osiągowym tej ciężarówki, tej wytwórni. Ale motocykl można zmodyfikować, pancerz, osłony. Ciekawe, jak taka sprzedaż będzie wyglądała. Myślę, że jak będziemy robić jakąś sprzedaż już na ulepszonej wytwórni, to na pewno jakiś materiał z tego się zrobi. Wezopie, że 750 tysięcy kosztuje? Czyli, a czekajcie, bo ja mam GTA Plus, nie czasami tak, że to w GTA Plusie jest za darmo? A wy to za to macie 750 tysięcy? Jak to u was było, czat? Bo tutaj Wezo napisałeś o tym 750 koła. Tylko nie wiem, czy teraz mówisz o ulepszeniu, czy o samej tej ciężarówce. Dobra, błotniki. Niech będzie ten fabryczny. Siedzenie, niech będzie to, zbiornik paliwa. Fajnie ten motocykl wygląda, dużo modyfikacji ma. Jak na motocykl to naprawdę bardzo dużo. A, piszę, znaczy nie wiem, czy odpowiedź tak jest na to, że tak, za ulepszenie, czy tak, ja to mam za darmo, bo GTA Plus. Drapcia G 750 tysięcy bez GTA Plus, okej. Czyli tak to działa. Oznaczenie. A, czyli Rockstar chce tak troszeczkę tutaj chyba ludzi do GTA Plusa zachęcić, żeby kupili w tym miesiącu. A w sumie ten biały spoko wyglądał z tym malowaniem. Kolor dodatkowy to mniejsza z tym, emblemat ekipy, skrzynia biegów, turbo, koła. Zazwyczaj daję tylko kuloodporne, ale widzę, że już są. No i to mamy zrobione. No nic, jeśli chodzi o wyposażenie, no to myślę, że zaraz na live będziemy sobie dalej robić tę misję, żeby ulepszyć sobie tą wytwórnię.
CHRISU. Ale kozak motor.
No fajnie się tuninguje bardzo. Dobra, ale wyjdźmy do środka zobaczyć, jak to wygląda tutaj w środku. Coś się długo O!
Oh, so what do you think? Pretty legit, right? And on the move whenever you want it.
O!
Dreams will be born in this lab, my friend. Balls will be
Kozak to wygląda w środku. Fajne laboratorium.
and the sweetest acid money can buy.
Spodziewałem się troszeczkę bardziej nowoczesnego wyglądu, ale to może dlatego, że nie mamy wyposażenia ulepszonego.
Do I'll always be here, head down, making the miracles happen.
No słuchajcie, drugi Breaking Bad.
I can't make acid out of thin air, though.
Jeszcze Jesse'ego nam brakuje, Pinkmana.
I tried for my college thesis. I'll keep the supplies.
Over here in this corner, but we're gonna need to restock on the resin if you want me churning out batches 24/7.
Osoba, ile jest misji, bo w DLC, bo mam 7 i dalej muszę robić?
Got plenty of friends I can hit up if you need an idea of where to source the stuff.
6 jest misji fabularnych.
Just hit me up, yeah?
Okej.
Now, once the product's just right, we take it over here and we get it all sealed up for shipping. That's where you come in. I'm working on some buyers.
Ja pierdolę, takie buteleczki będą?
We do the hard work, we get the hard cash. But just between us, sending people on this trip, I'd do it for free. It's a vocation, man. The revolution starts here. And hey, if you ever want some quality time with the product, just jump in there, get your hands dirty, and love.
Okej. Szybkość wytwarzania kwasu można zwiększyć z tego miejsca raz dziennie. O, co to jest?
It's all a catalyst, man. It'll speed things along, and if you forget to wash your hands, you might expand your horizons, you know what I mean?
A, ciekawie to brzmi. To całe przyspieszenie. No na razie pod czatem to widać, mamy towar i zasoby, czyli generalnie wszędzie tak jak w każdej wytwórni, tak jak w bunkrze, tak jak w klubie motocyklowym. Ale o co chodzi z tym przyspieszeniem? Nie wiem, skorzystam z tej opcji. Dobra, coś tutaj majstrujemy. <laughs> Ja pieprzę, nie no, nie mogę z tego.
Need to remember the ratio in that last one. It was transcendentist.
Szybkość produkcji twojego kwasu tymczasowo wzrosła, wytwarzanie towaru możesz przyspieszyć raz dziennie. Okej, dostaliśmy na nagrodę reakcja chemiczna. W sumie to jest nasz Jesse Pinkman chyba. <laughs> Z tym Irokezem. Dobra, co tu mogę zrobić? Namierzanie zasobów jest niedostępne, gdy mobilna wytwórnia kwasu jest zaparkowana wewnątrz freak shopu. Okej. A tutaj możemy jakby sprzedać ten towar, jeśli tu podejdziemy, ale teraz jest, że ta opcja jest niedostępna, posiadasz za mało produktu na sprzedaż. Okej, czyli jeśli tak to wygląda, to... Gdzie tu jest wyjście na zewnątrz w ogóle? Ja bym wyszedł na... A tu co można zrobić?
Whoa, don't mind me.
A, możemy z nim porozmawiać. Kup zasoby! O! 60 tysięcy, czyli można kupować zasoby.
It's gonna cost a bit, but exactly the call.
Nie trzeba ich ściągać.
Feeling a little off.
Ciekawe, czy to od razu do fulla zapełni? Zazwyczaj jak się kupuje zasoby, to do fulla zapełnia. Przynajmniej tak to działa w bunkrze i w innych wytwórniach tego typu.
Wirek.
I tutaj to 60 tysięcy kosztuje.
Wini przypomina mi to teraz Drug Simulator w GTA, lekko uśmiechnięta twarz.
Cheers!
Troszkę tak, ale jednak Drug Simulator jest tak... Znaczy, jest o wiele bardziej rozbudowany. Możemy tutaj też wstrzymać produkcję. Jest o wiele bardziej rozbudowany niż... A tu jest chyba wyjście. Dobra, czy my tym możemy wyjechać na zewnątrz? Chyba tak, chyba możemy.
Okej. Tam było przyjść do kabiny. No właśnie tak myślałem, że to może być coś w tym stylu. Przytrzymaj, żeby wejść do wytwórni, okej. Ja bym zrobił tą misję z zasobami. Jeśli się oczywiście da. Aha, namierzanie zasobów jest niedostępne, ponieważ złożono zamówienie u kundla.
Gram segrę. Wini.
No nie wiem, no musimy najwidoczniej poczekać, aż te zasoby zostaną dostarczone. I czekać, aż towar się będzie produkował, ale nie mam pojęcia, ile to zajmie. Plus do tego, no te misje trzeba też zrobić, żeby te ulepszenia odblokować. Także myślę, że tym się zajmiemy na live'ie. Ale póki co tyle, jeśli chodzi o mobilną wytwórnię. Jeśli będę wiedział, ile się na tym zarabia, czy coś, i czy jest to opłacalne, to na pewno wrzucę na ten temat osobny materiał na kanał. Póki co będziemy tutaj robić research. No i kosztuje to 700 tysięcy, tak? Tak mówiliście. Nie wiem jedynie, ile to ulepszenie. No jak zrobimy tę misję, to zobaczymy. Ale wydaje mi się, że na pewno, że nie powinno to kosztować więcej niż sama ta wytwórnia, więc w sumie tania sprawa w porównaniu do tego, co zazwyczaj było dodawane w DLC. Także tyle, jeśli chodzi o odcinek.